<laughs> O kurwa, normalnie pozytywne myślenie to coś, co lubię. Ktoś zajebał dziecko. Chemikalia, no i bomba. <laughs> No nie no, nie mogę o tym przestać myśleć. <laughs> Na koniach! Zajebie mnie.
Hey, Doc.
Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock?
No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey, now. Think positively, all right? We talked about this.
Coś z nią było nie tak.
I know. We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Siemaneski.
Well, then what are you worried about?
Ularcik, siemanko.
Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters?
We matter, Ethan! You matter! You just won't!
Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. I have to take this.
God damn it. Ale kurde, powiem wam, że gra się zaczęła naprawdę z bomby.
Jesus.
What? Co to za kurwa trup? Śnieg?
What are you talking about?
Zdróweczko.
Where's Chris Redfield? And Rose? Fuck.
Co tu się odjebało? Co to za gościu?
What the hell happened here?
What the fuck? Czyli przewozili mnie i dziecko. Cel misji. Wyeliminować cel, odzyskać ciało, zabezpieczyć Rosemary i Ethana Winters, zabrać Wintersów do placówki cel w celu dalszej obserwacji, co najmniej dwóch oficerów transportu w ramach obstawy. Czyli jednak coś jest nie tak z nami Po tamtej części. Czyli jednak jesteśmy zainfekowani albo chuj wie co. A Mia była na pewno jakaś zainfekowana, bo ona tam za długo była. Fucking hell! Kurwa, Ethan. Ty nie wiesz, z jakimi laskami się zadawać, naprawdę. Po tym wszystkim nam już z nią nie był. Ktoś zajebał dziecko!
Kurwa, boję się, że jak wejdę za to, to mi coś wyskoczy. No piździ. Okej. Okej. Fajnie. Wszystkie wampiry nasze teraz. W lore postarali się o historię Ethana. No, mi się podoba to, że dalej gramy Ethanem, chociaż... O kurwa, martwe... Co to? Cii. O kurwa. Co to za ptaki? Martwe kruki, no nieźle. O kurwa. Serio? Ptak się powiesił? Kurwa, jak on musiał mieć zjebane życie, że się ptak powiesił. <laughs> Jeszcze za szyję. Czekaj, to ma jakiś sens, że się ptak powiesił? Czy on nie potrafi skrzydełkami się i tak wznosić? Czy to jest kurwa las ptaków? O kurwa, grubo. No nie, no nie mogę o tym przestać myśleć. Aaaa! Czuję, że będzie grubo. Uuu! O kurwa, nie mam żadnej broni ani nic. Co tam przebiegał jakiś żul? Mam nadzieję, że tak. <laughs> Nie jest okej. O kurwa. Ryby, ryby. Powieszone ptaki, <laughs> utopione ryby, co jeszcze? O kurwa, jakaś chata. No grubo, widzę, że siódemka wchodzi mocno. Siódemka wchodzi mocno. Kurwa, boję się tam trochę wchodzić, ale dobra, no nie ma innej opcji. No, prawie jak u mnie w robocie regały. Jak u mnie w piwnicy regały. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć płaszczy. Albo tu mieszka pięć osób, albo tu mieszka kobieta, bo w sumie są w miarę kobiece, chociaż ten nie. Albo tu mieszka kobieta, która bardzo lubi ciuchy. Zakręć, no kurwa, no nie może tak kapać. Buty tylko jedna para, czyli to na bank nie kobieta. Chyba że jest tu więcej gdzieś. Nie widzę. To nie kobieta. Czosnek! <laughs> Wiecie, co to oznacza, nie? Tabletki na... nie wiem co. Ale ja bym brał na pewno tutaj... Co jest kurwa? Dulwej Beer. Ciekawe, co to za gatunek. No kurwa, jak mi coś wyskoczy, to jebnę. Spoko. Okej, szczotka. Nie no, wszystko wygląda pretty cool. Szafa jak u mnie. Na tym się nie wiesza ciuchów, ale ja na tym wieszam, dokładnie tak. Okej, jakaś...
Jakaś babulinka, już się boję. Dobra, idziemy dalej. O kurwa, nie chcę do piwnicy. Jeb, jakiś lis jeszcze. I sowa, o! No, powiem wam, że siódemeczka ostra. Kurwa, ktoś tu jest! Chyba. Nie! Ja chcę do tej szafy z powrotem. Kurwa, to nie Outlast. Dobra, idziemy. Spokojnie, spokojnie. Tu są schody? Nie, tu nie są schody. To nie są schody. O nie, teraz się boję tej sowy. What the fuck? Oj, sowa się wyjebała. Elo. <laughs> No nie. Serio? Ktoś przyszedł rozjebać szafę? O kurwa. Wielkie mi rzeczy, kurwa, krwi dotknął. Ty, chłopie, masz doszytą rękę, przypominam ci. Kurwa, dzień się zrobił? Serio? Byłem chwilę tylko w piwnicy. What the fuck? Wow, coś tu nieźle musiało być wkurwione. Ktoś też szuka mojego dziecka. Mogę biegać, okej. Uuuu. Teraz powinien tak zabić jak wilk. Au! Zajebiste, nie? Widoczki. Powiem wam, że sztosik. Grafa jest 10 na 10.
Where the hell am I?
Jesteś kurwa w zamku Drakuli, Mr. Ethan Hunters. Winters, przepraszam. Ethan Hunt to był z Mission Impossible. Ej, ptaku, no właśnie, odlatuj. Tam kurwa jest złe miejsce, tam się ptaki wieszają. Leć, nie leć do tego zamku. Nie polecam. Dzisiaj nie byłem, ale... Okej, wygląda pretty, wiesz, takie kontenery. Wiesz, tu niby taki zamek Drakuli, a tu kurwa kontenery na... Konika ktoś kurwa zabił, ale wygląda jak sztuczny. Czosneczek. Też dodajecie do wszystkiego czosnek? Okej, torebka. Tutaj na bank mieszkała baba. No i widać jaki burdel.
Maybe they're out?
Może gdzieś wyszli. No. <laughs> O kurwa, normalnie pozytywne myślenie to coś, co lubię. Rozjebana cała chata. Może wyszli. Łatwy do otworzenia zamek. Trzeba zapamiętać, zapamiętajcie.
What the fuck? Ktoś zajebał konia. Okej, wychodzimy na ulicę. Cicho, ptaki. Skończcie. Cicho. Okej, nawet nie mogę podejść, spoko. Kurwa, trochę się boję, bo za każdym razem coś szeleści. Dobra, zwiedźmy tutaj te domostwo. Łota, może wyszli! Wasze zdrówko, kochani. Zanim dostanę zawału, to się z wami napiję. Odcięte łby kus. Tam nie idę. Idę tu. O kurwa, chyba będę musiał tam iść. Nie wiem, czy wiecie, ale mam tak na nazwisko. Koza. I jak widzę takie coś, to trochę się boję tam iść. O.
What happened?
No nic, no. Kozy się powiesiły. I odpadły im ciała. Cmentarz, warsztat, miejsce ceremonii. Ceremony site. Miejsce ceremonii. O kurwa. Ktoś kukurydzę wpierdalał. Bardzo lubię. Nie wiem jak wy. Kartka jakaś jest na drzwiach. Uuu. Zamknięte ze względu na co? Zaginięcie właściciela? O kurwa. Kury! I kogut. Kogut chce zaruchać, ale coś mi ten symbol tutaj tak za bardzo świeci. No otwórz się, otwórz. Nie da się. Dobra, wchodzimy. Halo? Dzień dobry. Przepraszam, miałem wypadek samochodowy i zginęła moja córka w nim. Wygląda na delikatne. Okej. Okej, mamy nóż. Kczypa! Apteczka. Alright. Dobra, teraz już się nie boi żadnych żuli, ani kruków, ani kus. Ciekawe, co to za zupa. Wygląda na ogórkową. Znowu zdjęcie tej babci. O kurwa, ktoś tu... To nie była tylko ich babcia. Kruki dwa. Tu jest dużo kruków. What? Jak to kurwa? No kurwa, nie gadaj, że nie wyjebiesz takich drzwi. Ethan, byłeś szkolony. <gasps> Muszę wejść tam. Fuck.
No, no!
What the fuck?
Friendly.
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and...
To było w tym, to było w zapowiedzi.
What's going on?
O, ale wygląda zajebiście.
Oh, no.
No ostro.
They're coming.
Cześć, Dark Elvis.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Wow! Fuck yeah!
Take it.
Hey, are you listening?
Wow!
What the?
A i tam zdziwiony, jakby pierwszy raz w życiu takie rzeczy widział, nie? O kurwa. What? O o.
Dead body? Wait, there's more.
Teraz przynajmniej mamy gnata. O kurwa, ten dziadek tutaj nieźle się bawił. Oj, grubo.
Jesus Christ. What the hell is wrong with this place?
Zaraz co jebnie. O kurwa. Coś tam się rusza. Od razu mu odjebali palce, no kurwa, jak w poprzedniej części. Teraz już se chłopie nie przyszyjesz.
Shit!
O kurwa, grubo.
What the fuck was that?
Gnata wyjmij. No jebany. What?
What the hell?
Ała. Ała. 10 naboi, dobra. Wracamy tam. Cicho. Teraz mam gnata, się nie boję. Nożyce do metalu. Uuu. A, nożyce do metalu, żeby to odciąć, spoczko. Ktoś grillował śnieg. Też spoko. To moje ślady? No. Ale fajnie. Zioło. <laughs> Przyda się. Chemikalia. Będziemy coś tu krawcić. Otwórz ekwipunek, aby wytworzyć apteczkę. Wytwarzanie. Gdzie to jest? Wytwarzanie. Apteczka. Dawaj. Rób. Okej, tak się robi. Amunicję, proch strzelniczy i zardzewiały <laughs> złom.
Okej. Nie no, ładna wioska, bardzo chciałbym tu mieszkać. Kurwa, taki strumyczek. Maczałbym stopy. Jak pojebany. <laughs> Nie wchodzę tam, tam wciągają ludzi. Oh, shit. Zamknięto do drugiej strony. No nie pozostawiają mi wyboru, muszę tam iść. Ta ręka słabo blokuje moim zdaniem, ta lewa. <laughs> Puść mnie, żeby strzelić w tą lampę, ale nie strzelę. Szkoda nabojów. Okej, 5 więcej, może strzelę. What the fuck? Jak ja tu wlazłem? Czekaj. A, tu. Zabarykadowałem się w środku z... Chuj wie czym. Ale dobra, dobry pomysł. No nie sraj, chłopie. Czemu tam kapie krew? A, kruki zabite. Fuck. Kruk zabił kruka. No dobra. Chemikalia. No i bomba. <laughs> Alright, to mnie wcale nie wystraszyło. Fuck, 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 fuck. Spierdalam stąd. What the fuck? Wypierdalaj! Z mojej wioski. What? O, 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 o. Wow! O kurwa, tam jest też ten znak. What the fuck? Tu w ogóle se siedzi gościu na dachu i se chilluje. <laughs> Okej, gdzie ja mam iść do tych pól całych? Może będzie jakieś przejście właśnie tam do tego. A, tędy, patrz, rozjebały płot. Dobra, sorry. Ciii. O kurwa, ja mam tam iść? Ej, goście, spierdalać stamtąd, bo ja tam chcę wejść. Wyluzuj. Ja tylko idę sobie. Nic, nic nie ten. Cichutko. Nie, spierdalaj. Nie podnoś się.
No idź, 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 idź. Dobrze myślisz, no. Fuck off. O kurwa. O, nie da się... O, the fuck! Tam, tam, taradam, tam, taradam, tam. Tararam, tararam, tam, taradam, tam. Worki z mąką? O kurwa. O, o. 5 naboi.
There's no end to them.
O, o. Wypierdalaj! Zajebie mnie. No kurwa, nie wierzę. Jak ja mam ich zajebać? Fuck off. Strzelba leżała na piętrze? What? Czemu ja tego nie wiedziałem? Na piętrze gdzie? Pierdalaj! Wow! Wow! Shit! Ktoś nakurwia strzałami w nas. What? Kurwa! Proch jest, okej. Tu leży strzelba. Podnoś ją.
Okay.
Patrzcie, wszystko było, kurwa.
No i come on! Wow! To jest kurwa gnat. To jest. Kurwa. Wow! Co ty tu robisz? Kurwa, kolejny mnie dziabnął. Dobra, spierdalam stąd. O kurwa. O kurwa. Ups. Na koniach! Jesus Christ. Przed chwilą do niego strzelałaś, cipo głupia. A teraz tato! Wow!
He's lost a lot of blood. We have to get into Louisa's house.
Quiet.
O kurwa. Coś czuję, że szykujemy się do walki.